So this video here is going to be a, a first on this channel.
Więc ten film będzie pierwszym w tym temacie.
And if you saw the little thumbnail, it's called World Mission Society Church of God.
Jeżeli widzieliście miniaturę filmu, to stwierdza ona Światowa Misja Towarzystwa Kościoła Bożego.
Fairly new cult, and I'm using the term cult here.
Dość nowy kult i używam terminu kult.
Uh, I'm gonna I mention a number of things about this group, which uh, you will see then a link to their website, as well as to an extraordinarily helpful uh, other website, which is gonna expose them.
Wspomnę kilka rzeczy o tej grupie, które następnie zobaczycie. Podam link do ich strony, a także do bardzo pomocnej innej strony, która ich ujawnia.
Let me tell you how I got exposed to this group.
Niech powiem wam, jak ja wszedłem w kontakt z tą grupą.
It's probably been ten plus years.
To było z około dziesięć lat temu. I jak wy, robiłem rzeczy w domu.
And, and, and like many of you, you're, you're doing stuff at home, and all of a sudden you, you get a knock on the door, you go to the door, and in this case I go to the door, and I have two finely dressed Korean women.
I ktoś puka w drzwi. Idę do drzwi i mam tam dwie dobrze ubrane koreańskie kobiety.
Well, you know, I, you see two people, I mean, instantly I think, uh, odds are they're probably Jehovah's Witness, or they're probably, they could be Mormon missionaries.
Gdy ja widzę dwóch ludzi, to natychmiast myślę, że są szanse na to, że to prawdopodobnie świadkowie Jehowy, albo że prawdopodobnie mogą to być misjonarze mormońscy, ale nie widziałem tam mormońskiego certyfikatu.
Well, I didn't see the black Mormon missionary tag. And their opening line to me was, do you know God the Mother?
I ich zdaniem otwierającym do mnie było, czy znasz Boga Matkę? I ja jak?
And I was like,
Co? Co to ma być?
what is this? And, and I don't even remember how the exchange went then, but that was my first experience with them.
I nie pamiętam nawet, jak poszła wymiana zdań. Ale to było moje pierwsze ich doświadczenie.
No clue what they were, where they were from, what they were trying to preach.
Nie miałem pojęcia, skąd są i co próbują głosić.
And so I remember I stopped and I go, who is this knocking on doors talking about God the Mother?
Pamiętam, jak zatrzymałem się i powiedziałem, kto to jest, kto puka do drzwi, mówiąc o Bogu Matce.
Well, I found out World Mission Society Church.
Dowiedziałem się, to Światowa Misja Towarzystwa Kościoła Bożego. I potem dowiedziałem się, dlaczego oni to robią.
And then I found out why they were doing it. Well, they're from Korea.
Są z Korei.
That's why there were two young Korean, uh, women at my door.
To dlatego w drzwiach były to te dwie młode koreańskie kobiety.
And, uh, they were trying to build their church.
I próbowały zbudować swój kościół.
So you know what?
Więc sprawdźcie.
Look around. I bet if you do a Google search, some of you are going to find, you type in World Mission Society, Church of God, churches, and see what's around you.
Wpiszcie w Google Światowa Misja Towarzystwa Kościoła Bożego i sprawdźcie, jakie mają kościoły koło was. Niektórzy z was je znajdą.
Um, some of you are going to find them.
Niektórzy z was, jestem pewien, że już napotkaliście ich tak jak ja.
Some of you, I, I'm, I am sure, have already ran into them like I did. And this group kind of went on the back burner for me for a number of years, and only until recently has come to the forefront again because they are growing.
Spychałem temat tej grupy przez kilka ostatnich lat. I tylko niedawno zacząłem znowu ją poruszać. Ponieważ oni rosną.
And I did that search again around where I live here.
I zbadałem okolice, w której żyję ponownie.
I was quite shocked.
I byłem zszokowany. Miałem teraz kilka ich kościołów w zasięgu jazdy samochodem.
I got quite a few of their churches within driving distance of, of me around here. I'm gonna give you a couple aspects.
Podam wam kilka aspektów, ponownie.
Again, you can look at the links. I'm not gonna go into a lot of detail because you can find it on the links should you need to know.
Możecie spojrzeć na linki. Nie będę wchodził w wiele szczegółów. Możecie znaleźć je w linkach. Co powinniście wiedzieć? Więc zachęcam moich wespółchrześcijan, nie adwentystów, ponieważ adwentyści nie są chrześcijanami.
So I want to encourage my Christian, not Adventists, because Adventists aren't Christians, my Christian brothers and sisters, be on the lookout for this.
Zachęcam moich chrześcijańskich braci i siostry, by się tego strzegli.
This is here, um, and it's probably in your town if you live in a, if you live in a big enough, uh, you know, urban or close to an urban environment.
To tu jest i prawdopodobnie w twoim mieście, jeżeli żyjecie w wystarczająco dużym miejskim skupisku lub dostatecznie blisko niego.
So God the Mother right now is in Korea.
Więc Bóg Matka właśnie teraz jest w Korei.
I bet you didn't know that.
Zakładam, że tego nie wiedzieliście. I myślę, że ta Bóg Matka ma około ponad osiemdziesiąt lat.
And God the Mother, I think she's either eighty or she's a little bit over, over eighty years old.
They also have a, uh, a very famous pastor.
Mają także bardzo sławnego pastora.
His name is Ahn Sahng Hong.
Nazywa się Ahn Sahng-hong. Ahn Sahng-hong zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym.
Ahn Sahng Hong died in nineteen eighty-five.
Do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego praktykował buddyzm.
He practiced Buddhism until nineteen forty-six.
Potem stał się adwentystą dnia siódmego.
Then he became a Seventh-day Adventist. Did you catch that?
Widzicie to? Adwentystą dnia siódmego.
Seventh-day Adventist. When he died, and I'm, there's more to say about Seventh-day Adventism here, by the way, in this group.
Gdy zmarł, i jest więcej do powiedzenia o adwentyzmie dnia siódmego i tej grupie.
So when he died, Pastor, I'm not, I'm not even sure I'm saying the name right.
Więc gdy on zmarł, pastor Jo Chol Kim
Uh, I'll say Joel, uh, Joe Chol Kim and Zong Gil Ja, Mother God, they took charge when Ahn Sahng Hong died in nineteen eighty-five.
i Zang Gil Jah, Bóg Matka, przejęli dowodzenie, gdy Ashang Hang zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym.
nineteen ninety-seven is when they adopted the World Mission Society Church of God name.
W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym zaadoptowali imię Światowej Misji Towarzystwa Kościoła Bożego.
Now, Ahn Sahng Hong, they teach today was the second coming of Christ.
Nauczają do dziś, że Ahn Sahng-hong był drugim przyjściem Chrystusa, więc Chrystus umarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku.
So Christ died in nineteen eighty-five. He was the second coming of Christ. Mother God, still alive, South Korea today.
Ale to było drugie przyjście Chrystusa. Bóg Matka wciąż dziś żyje w Korei Południowej.
You go on their website, you'll find teachings like this, that you have to drink the water of life from mother and father.
Jeżeli pójdziecie na ich stronę, to znajdziecie takie nauczania, że musicie wypić wodę żywota od matki i od ojca.
You got to receive eternal life from God the Mother.
Macie przyjąć żywot wieczny, nie ojca, jak naucza Biblia, ale od Boga Matki.
Not the Father, like the Bible teaches, but God the Mother. Ahn Sahng Hong, they teach, established the new covenant in nineteen forty-eight.
Oni uczą, że Ahn Sahng-hong ustanowił nowe przymierze w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym. Jego adwentystyczny chrzest jest całkowicie kluczowym i zasadniczym komponentem tej doktryny.
Now, his Seventh-day Adventist baptism is an absolutely key essential component of that doctrine of theirs.
Powiem o tym więcej za chwilę.
I'll say more on that in a minute. Um, so when I started doing some research on this group, you know what I found out is you can't go buy their books.
Więc gdy zacząłem badać tę grupę, okazało się, że nie możecie zakupić ich książek.
They won't give them to you.
Nie dadzą wam ich.
They keep this stuff under lock and key.
Trzymają te rzeczy zamknięte pod kluczem.
The only way you can get them is if ex-members leave and maybe donate them uh, to a, you know, a thrift store, or donate them somewhere, or give them to somebody.
Jedyny sposób, w jaki możecie je zdobyć, jest przez to, że jeżeli były członek odejdzie i może odda je do sklepu z używanymi rzeczami, albo komuś to da.
But you and I, you can't walk in there and say, I, I want to buy your books.
Ale ty i ja nie możemy tam pójść i powiedzieć, chcę kupić wasze książki.
Well, like I said, I've been aware of this group for years, and I can't show you their books.
Jak mówiłem, byłem świadomy tej grupy przez lata. I nie mogę pokazać wam ich książek. Nie mogę pokazać wam nawet stron z ich książek, ponieważ są oszaleli w atakowaniu pozwami i tak dalej przeciwko każdemu, kto pokazuje zdjęcia Matki Boga czy Ashang Hanga i ich książek.
I can't even show you pages from their books because they are crazy, um, filing lawsuits, et cetera, against anybody that shows any likeness of Mother God or Ahn Sahng Hong or any of their books. They'll say, oh, copyright infringement.
Krzyczą naruszenie praw autorskich i nawet jeżeli nic się nie narusza, to oni wciąż pozywają za naruszenie i YouTube usunie wasze filmy, mimo że to nie było naruszenie praw autorskich.
And even though it's not, they'll still file it, and YouTube will bring your video down. They investigate, and they go, no, it's not a copyright infringement, and bring it back up. That's what, in the links below, this one of these, these ex uh, uh, World Mission Society group says that's the trouble that they have faced uh, with them.
Dlatego w linku poniżej jedna z tych byłych grup Światowej Misji Towarzystwa Kościoła Bożego mówi, że to jest problem, z którym musieli się mierzyć. Ale możecie zobaczyć o tym wiele na poniższych stronach.
But you can watch many videos on, on that. Again, the X website below. But you know what?
Ale wiecie co?
I can't show you the titles.
Mimo że nie mogę wam pokazać tytułów,
These are their books.
to to są ich książki.
I've got seven of them that I'm not supposed to have.
Mam siedem z nich, których nie powinienem mieć.
One of which I read, and that's the genesis of, of this video.
Przeczytałem jedną z nich i jest ona podstawą tego filmu.
And that book that I read is, I It and they, I, I'm protecting the cover, but it's, it's in here, and we'll, we'll cite that in a minute.
To jest jedna z tych książek. Osłaniam ją okryciem, ale jest ona tu wewnątrz i zaraz będę ją cytował.
I thought it's so odd when, first of all, when you're in a religious group and, and they close themselves off like that to the outside and they say, sorry, you can't have our books.
Myślałem, że to jest tak dziwne, ale po pierwsze, gdy jesteście w grupie religijnej i ona zamyka się w taki sposób przed innymi i mówią, niestety nie możesz mieć naszych książek.
There's one group that instantly came to my mind.
To jest jedna grupa, która natychmiast przychodzi mi na myśl.
Another group that I, I've studied who is, I think, still around, not as big as they were.
Inna grupa, którą badałem, o której myślę, że ona wciąż krąży dookoła, już nie jest tak wielka, jak niegdyś była.
This is nineteen sixties.
W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątych ta grupa miała swój szczyt.
This group was, was at their peak. You know, of course, I, I wasn't even a Christian then, like alone even old enough to drive cars or anything.
Ja nie byłem w tamtym czasie nawet chrześcijaninem, ani nawet na tyle stary, by prowadzić samochód, ani nic takiego.
Uh, the group at that time is called Children of God, and they produced a lot of books called the Mo Letters.
W tamtym czasie ta grupa nazywała się Dziećmi Boga i wytworzyli wiele książek zwanych Listami Mo.
Mo. Mo is short for Moses.
Mo to skrót od Mojżesz.
Their founder is named David Moses Berg.
Ich założyciel nazywał się David Mojżesz Berg.
And so when I when I saw that, and I'm gonna read from you what, um, this is just one volume of the Mo Letters, and here's what it says.
Więc gdy zobaczyłem to, odczytam wam to. Jest to tylko jeden tom z listów Mo. I oto co on stwierdza. Własność dzieci Bożych nie może być usunięta z kolonii bez pozwolenia.
Property of the children of God not to be removed from the colony without permission. See, here's another group that says, uh-uh, you can't have our works.
Widzicie, tu jest następna grupa, która mówi, nie, nie możecie mieć naszych dzieł.
I mean, David Moses Berg, Moberg, they call him, was a prophet.
David Mojżesz Berg, Moberg, jak go nazywają, był prorokiem.
And these are his prophetic words, and they call them Mo letters or Moses letters.
I to są jego prorocze słowa, które nazywają listami Mo, listami Mojżesza.
And I've got volumes of all the, the, the Mo letters.
I mam całe tomy tych listów Mo.
That's what it reminded me of, was, was David Moses Berg and the Mo letters.
To jest to, co mi to przypomina. Davida Mojżesza Berga i jego listy Mo.
So, like I said, this is a hardcore group.
Więc jak mówiłem, to jest ostra grupa.
I read one of their books, and it's this one that's in the covers here that I, I can't show you.
Czytałem jedną z ich książek i jest to ta, która jest tutaj przykryta i której nie mogę wam pokazać, a która jest podstawą tego filmu.
That is the basis of this video. And it was pretty astounding what I, what I read in, in, in this book.
I jest dość oszałamiające to, co przeczytałem w tej książce.
Um, they are just like Seventh-day Adventists.
Oni są dokładnie tacy jak adwentyści Dnia Siódmego. Cytują wersety biblijne, ignorując fragment biblijny.
They quote Bible verses, ignore Bible passages. Now, Jehovah's Witnesses do that too, and, and other groups.
Świadkowie Jehowy robią to także, jak i inne grupy.
Uh, more about Ahn Sahng-hong and his Adventism.
Teraz, mówiąc więcej o Ahn Sahng-hongie i jego adwentyzmie, jego zapis chrzcielny jest w języku koreańskim.
So his baptismal record is in Korean.
Ja nie znam języka koreańskiego, ale jest zawarty na stronie w linku poniżej, byłej grupy, która ujawnia tą światową misję Towarzystwa Kościoła Bożego.
I can't read Korean, but it's on that website that's in the link below. It's the X, the group, the group that exposes the World Mission Society. They have his actual baptismal record, which shows that it's nineteen fifty-four, not nineteen forty-eight.
Jest tam faktyczny zapis chrzcielny, który ukazuje, że został ochrzczony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym, a nie w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym.
Now that's key to this group because they believe that Ahn Sahng-hong reestablished the New Covenant Passover in nineteen forty-eight.
Jest to kluczowe dla tej grupy, ponieważ oni wierzą, że Ahn Sahng-hong ponownie ustanowił Paschę Nowego Przymierza w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w związku z jego chrztem w Adwentyzmie Dnia Siódmego.
So it coincides with his Seventh-day Adventist baptism. This group that I'm talking about right now, it's a Seventh-day Adventist offshoot.
Ta grupa, o której teraz mówię, jest ona odszczepieńcami od Adwentystów Dnia Siódmego.
Pure and simple.
Jasne i proste. Niech odczytam wam tą książkę, której nie mogę wam pokazać.
Um, let me just kind of read to you here. Of course, I can't read and I can't <laughs> show you. Um, first of all, the book that I'm quoting is called My Sheep Listen to My Voice, and it's by the pastor I mentioned earlier, Kim Jo Chol.
Po pierwsze, książka, z której cytuję, nazywa się Moje owce słuchają mojego głosu. My Sheep Listen to My Voice. I jest autorstwa pastora, którego wspomniałem wcześniej, Joe Chaol Kima. I w tej książce, na stronie
And in this book, on page, let me look at it here.
sto osiemdziesiątej pierwszej,
I am reading page one eighty-one. And when I read <laughs> this in this page, I went, here's on page one eighty-one.
I gdy to przeczytałem, to byłem jak... Oto strona sto osiemdziesiąta pierwsza.
About two-thirds of the page is about a guy named William Miller.
Około dwie trzecie tej strony jest o Williamie Millerze. I mówią tutaj o Jezusie odpowiadającym na modlitwę i wchodzącego do miejsca Przenajświętszego dwudziestego drugiego października tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku.
And they talk about uh, Jesus uh, uh, answering uh, prayer and entering the most holy place, October twenty-second of eighteen forty-four. And that the uh, God raised up the Advent movement through William Miller, and this proves prophecy.
I że Bóg wzbudził ruch adwentystyczny przez Williama Millera. I to dowodzi proroctwa.
Any doubt now this is a Seventh-day Adventist offshoot?
Czy ktoś teraz ma wątpliwości, że są to odszczepieńcy od adwentystów Dnia Siódmego?
Are you aware of any other Seventh-day Adventist offshoots?
Czy znacie innych odszczepieńców od adwentystów? Z pewnością znacie.
Yeah, I, I bet you are. Like this one.
Jak na przykład ci tutaj. Stary dobry David Koresh i Waco.
Good old David Koresh and Waco. This one is written by the Seventh-day Adventist Church.
Ta książka tutaj została napisana przez adwentystów Dnia Siódmego. Musieli to zrobić.
They had to. nineteen ninety-three.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci rok.
Well, this one was written in nineteen ninety-three too.
Ta została napisana także w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim.
Now, this one I just got at the Seventh-day Adventist Church.
Tą tutaj po prostu dostałem w kościele Adwentystów Dnia Siódmego.
This one I, I bought brand new and read in nineteen ninety-three, and I knew right then.
Tę tutaj kupiłem, całkowicie nową i przeczytałem ją w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. I było to dla mnie wtedy całkowicie jasne.
I mean, it's clear. You ought to, you ought to get this book called uh, Madman in Waco.
Kto to napisał?
And who's it say it's by?
Brad Bailey i Bob Darden.
By World Authorities, Waco Cult. Oh, um, Brad Bailey and Bob Darden. You can even stop the video, zoom up on that.
Możecie nawet zatrzymać materiał i zbliżyć.
This was fantastic.
To było fantastyczne.
I mean, I've read this right when this event happened in nineteen ninety-three, and it's clear as glass.
Przeczytałem to właśnie wtedy, gdy miało miejsce to wydarzenie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. I jest jasne jak szkło,
There's a relationship here between good old David Koresh and the Seventh-day Adventist Church.
że jest związek między starym dobrym Koreszem a adwentyzmem Dnia Siódmego. Teraz Kościół Adwentystów Dnia Siódmego mówi: nie, nie, nie mamy z nim żadnego związku.
Now, the Seventh-day Adventist Church says, no, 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 we have no relationship to him.
Nie macie żadnego oficjalnego związku, ale wszyscy jego członkowie byli adwentystami Dnia Siódmego.
True, you have no official relationship to him, but all its members were Seventh-day Adventists. They all, or largely, I mean, like the overwhelming majority of them came out of the Seventh-day Adventist Church and shared many beliefs in Adventism.
Oni w większości, przytłaczająca większość jego członków, pochodziła z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego i podzielała wiele wierzeń adwentyzmu.
Uh, so, yeah, so here we are again.
Więc tak, jesteśmy tu ponownie.
We have a, and this is, this is a serious group.
I mamy tu bardzo poważną grupę.
This group controls its members big time.
Ta grupa kontroluje swoich członków w wielki sposób.
And that's why I call it a cult.
I to dlatego nazywam to kultem.
This is, this is not to be taken lightly.
Tego nie powinno brać się lekko.
So they are, like I said, technically an offshoot of the Seventh-day Adventist Church.
Więc jak powiedziałem, są oni odszczepieńcami od adwentyzmu Dnia Siódmego.
So like this group, here's their shock line.
Więc oto jest niebezpieczeństwo tej grupy.
They, in fact, they're really big on college campuses.
Są bardzo silni na kampusach uczelni.
Uh, they're there.
Są tam.
You know, if you've watched enough of my videos, that I am engaged in ministry uh, outreach to Muslims, and, um, and, and engage them quite often.
Wiecie, jeżeli oglądaliście wystarczająco dużo moich filmów, że angażuję się w posługę świadczenia muzułmanom. I mierzę się z nimi dość często.
I attend on a, on a, uh, a routine basis a, a ministry uh, to Muslim outreach that we have.
Uczęszczam rutynowo na posługę sięgania po muzułmanów.
At one of our outreaches, I'd say about probably a year, year and a half ago, two of these members from this group showed up at our Muslim outreach and started dialoguing my friend Greg.
Jedna z naszych posług, około półtorej roku temu, dwóch członków z tej religijnej grupy pojawiło się na naszej posłudze do muzułmanów i zaczęli rozmawiać z moim przyjacielem Gregiem.
And you're, by the way, you're gonna see Greg on a future video when we do the Dream Report Vision coming up soon.
I przy okazji zobaczycie Grega w przyszłym filmie, gdy będziemy omawiać film o wizji. Nadchodzi niedługo. I Greg zaczął z nimi rozmawiać.
Um, and Greg started dialoguing them there at our outreach.
Tam, w naszej posłudze.
So they just showed up, and they may show up sometime for you too, 'cause their opening line is, do you know God the Mother?
Więc oni po prostu się tam pokazali i mogą pokazać się także niedługo u ciebie. Ponieważ ich zdaniem otwierającym jest, czy znasz Boga Matkę? I zabiorą was do rodzaju jeden dwadzieścia sześć i jeden dwadzieścia siedem.
And they'll take you to Genesis one twenty-six and one twenty-seven, as if that's supposed to show God the Mother exists.
Tak jakby to miało pokazywać, że Bóg Matka istnieje.
Just read the verse.
Po prostu przeczytajcie werset, przeczytajcie fragment.
Just read the passage. There's no hint of a mother.
Nie ma tam żadnego śladu matki, a mimo to, to jest to, co oni robią.
Nonetheless, that's what they do. They'll also take you to Revelation four eleven.
Zabierają was także do objawienia cztery jedenaście. I powiedzą, że Bóg stworzył to w taki sposób, by pokazać nam, że nawet duchowo możemy przyjąć żywot wieczny przez Boga Matkę.
And they'll say, you know, God made it this way to show us, even spiritually, that we can receive eternal life through God the Mother. And they'll take you to Revelation four eleven.
I zabiorą was do objawienia czternaście jedenaście.
Here's, so you ought to make some notes for this, just in case you run across them.
Musicie to zapamiętać, na wypadek, gdybyście ich napotkali.
And that's really the reason why I'm making this video, because they're growing.
I to jest powodem tego, dlaczego robię ten film. Ponieważ oni rosną. Czy ich napotkasz?
Should you run across them, here's three verses you can use to refute this whole God the Mother thing of theirs.
Oto trzy wersety, które możesz użyć do obalenia tej ich całej rzeczy Boga Matki.
Go to Malachi two ten.
Udaj się do Malachiasza dwa dziesięć,
Malachi two ten, where it says, do we not all have one Father?
gdzie jest powiedziane, czy nie mamy wszyscy jednego Ojca?
One Father.
Jednego Ojca. Więc samo już to odrzuca kobiecy obraz Boży.
So that right there takes out of the equation the female image of God. We have one Father.
Mamy jednego Ojca.
Isaiah forty-four twenty-four.
Izajasza czterdzieści cztery dwadzieścia cztery.
The Lord is the maker of all things by himself.
Ja jestem Pan, Stwórca wszystkiego.
Sorry, God the Mother was not there and not needed.
Przykro mi, Boga Matki tam nie było i nie była potrzebna. Podobnie Izajasza czterdzieści pięć dwanaście.
Likewise, Isaiah forty-five twelve, where God says, I created all things and stretched it out with my hands, singular, no God the Mother.
Ja uczyniłem ziemię i stworzyłem na niej ludzi. Tylko On, żadnego Boga Matki.
Those are just three quick things you could do amongst probably dozens of others that many of you are already thinking of should you encounter this group.
To są trzy krótkie rzeczy, które możecie zrobić pośród dziesiątek innych, o których pewnie myślicie, gdy ich napotkacie. Więc przygotujcie się, oni nadchodzą.
So uh, get ready, they're coming. But anyway, back to their gospel message and why I uh, did this video, especially when I read this, when I read this book.
Wracając do przesłania ich Ewangelii i tego, dlaczego robię ten film, gdy przeczytałem tę książkę.
So the message of this church is really some things to do and not to do.
Więc przesłaniem tego kościoła jest to, co czynić i czego nie czynić.
They're going out with a warning about what the false churches, they're not the false church, they are the one true church.
Zaczynają z ostrzeżeniem o fałszywych kościołach. Oni oczywiście nie są fałszywym kościołem, oni są jedynym prawdziwym kościołem.
Um, I guess they're the real remnant, right?
Przypuszczam, że oni są jedyną resztką.
And, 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 and what all the other churches are doing in terms of false doctrines, and they're out to correct those, to make you stop from doing them.
Odnośnie wszystkich fałszywych doktryn innych kościołów. Oni są tu po to, by je poprawić, by powstrzymać cię od ich popełniania. To jest tak naprawdę ich przesłanie.
That's really their message.
Ich przesłaniem jest: przestań robić te rzeczy i wielb Boga Matkę.
Their message is stop doing these things and worship God the Mother. I want to say that's pretty much it.
Oni nie mówią bezpośrednio tak jasno, że to jest ich przesłaniem Ewangelii.
Now, they don't say that's their gospel message as clearly as that, but if you ask them, I think that's what they're gonna say.
Ale jeżeli ich zapytacie, to jest to tym, co myślę, że powiedzą.
So here's the five things that this book teaches.
Więc oto pięć rzeczy, które naucza ta książka.
All churches are doing wrong, and a lot of the content of this book that I read in here is about these things.
Że wszystkie kościoły robią wszystko źle. I wiele z zawartości tej książki, którą przeczytałem tutaj, jest o tych rzeczach. Po pierwsze, to będzie brzmiało znajomo.
Number one, <laughs> it's gonna sound familiar, you fail to keep the Sabbath.
Szabat.
You must keep the Sabbath in your churches.
Musicie w waszych kościołach zachowywać szabat.
And they mean Saturday Sabbath.
I jest to sobotni szabat.
They're not talking about no uh, uh, Sunday Sabbath, which actually both are unbiblical.
Nie mówią o szabacie niedzielnym, które oba są w rzeczywistości niebiblijne.
There is no Sunday Sabbath.
Nie ma żadnego niedzielnego szabatu, a sobotni szabat nie jest dla chrześcijan.
And the Saturday Sabbath is not for Christians. But nonetheless, see, that's where their Adventism comes through.
Ale niemniej jednak, tutaj widzimy ich adwentyzm.
However, they say that you need to keep Passover and you need to stop worshiping the cross.
Jednakże mówią, że musicie zachowywać Paschę i musicie przestać wielbić krzyż.
So here we are again, kind of that little S D A mind where we're gonna go after the Catholics.
Więc tutaj jesteśmy podobnie w tym sposobie myślenia adwentystów, gdzie skupiają się na rzymskich katolikach.
And that's kind of where that goes.
Ich język w swojej krytyce, który stosują, bardziej odnosi się do rzymskich katolików, niż odnosi się do ewangelicznych chrześcijan.
Even though they even use Catholic, they, they, it, it, the language just makes you think they're, they're criticizing Catholicism here, not so much Evangelical Christianity. Another thing, you better not celebrate Christmas, Thanksgiving, these holidays.
Następna rzecz. Nie obchodź świąt, dziękczynienia i wszystkich tych świąt.
They're not in the Bible.
One są niebiblijne i nie świętuj ich.
Don't celebrate them. And then they say, and then the churches, um, some churches have false doctrines, like soul is the body.
I potem mówią, pewne kościoły mają fałszywe doktryny. Jak to, że dusza jest ciałem.
Or another false doctrine is to say the Trinity is nonsense.
Lub inną fałszywą doktryną jest mówienie, że Trójca jest nonsensem.
Now, that's not to say that they are Trinitarians.
Ale to nie znaczy, że oni sami są trynitarianami.
I'm telling you from reading their book, when I saw their explanation of the Trinity, it's the same thing I saw in Seventh-day Adventism.
Mówię wam z czytania ich książki, że gdy zobaczyłem ich wyjaśnienie Trójcy, to jest to tym samym, co zobaczyłem u Adwentystów Dnia Siódmego i zrobiłem o tym film co do trójjedyności, gdzie Trójca jest opisywana w sposób modalistyczny, gdzie używa się obrazowania kubka wody z lodem i parą.
And I did a video on this in terms of the Trinity, when the Trinity is described in a modalistic fashion. When you use a cup of water with ice and steam, that's modalism.
To modalizm, to nie trójjedyność.
That's not the Trinity. That's how these guys describe the Trinity.
To jest ten sposób, w jaki ci ludzie opisują trójjedyność.
So like Seventh-day Adventism, they use the word Trinity.
Więc tak jak Adwentyści Dnia Siódmego używają słowa Trójca, ale nie mają jej poprawnie.
They don't have it right.
Ci ludzie nie mają jej poprawnie.
These guys don't have it right. Seventh-day Adventism doesn't have it right.
Adwentyzm Dnia Siódmego nie ma jej poprawnie. I tak dalej.
But that's beside the point. So the message of this book here, when they, when the message that they're sending out is enforce Sabbath keeping, stop celebrating Thanksgiving and Christmas, don't worship the cross.
Więc przesłanie tej książki tutaj, przesłanie, które mają, jest tym, żeby narzucać przestrzeganie szabatu, by przestać świętować dziękczynienie i święta, by nie wielbić krzyża.
And I even think they would say uh, there's a difference between a cross and a crucifix, which they don't discuss here.
Jest różnica między krzyżem a krucyfiksem, ale oni tutaj tego nie podejmują.
Well, not in this book.
Przynajmniej nie w tej książce.
Their other core teaching is worship God the Mother.
Następnym fundamentem nauczania jest to, by wielbić Boga Matkę.
So there's their message.
Więc to jest ich przesłanie. Narzucać szabat?
Enforce, enforce the Sabbath, stop holidays, don't worship the cross, uh, you know, uh, and,
Zaprzestać świąt? Nie wielbić krzyża? I by wielbić, by uznać Boga Matkę.
and worship, in other words, recognize God the Mother. You know what you could do with this group?
Wiecie, co możecie zrobić z tą grupą?
This is what I recommend that you do.
To jest to, co rekomenduję.
If you ever run into them, you can just ask them the question.
Jeżeli kiedykolwiek ich napotkacie, to możecie po prostu zadać im pytanie.
I do this all the time, even with groups I, I may not even recognize.
Ja to robię cały czas, nawet z grupami, których nie rozpoznaję.
I say, what's your message? What's your gospel?
Pytam, jakie jest twoje przesłanie?
Sometimes you gotta help them with the word gospel.
Jaka jest twoja Ewangelia?
Gospel is good news. What is the ultimate message?
Czasami musicie wytłumaczyć im słowo Ewangelia.
Good news.
Ewangelia to dobra nowina.
Why are you gracing the doorstep of my residence?
Jakie jest ostateczne przesłanie dobrej nowiny? Dlaczego chodzicie do progu drzwi mojej rezydencji?
What, what's your intent?
Jaki jest wasz zamiar?
What's your purpose? What is it I need to know?
Jaki jest wasz cel? Co jest tym, co ja muszę wiedzieć?
And from this group, I bet you're gonna get one of two things.
I z tej grupy zakładam, że usłyszycie jedną lub dwie rzeczy.
You're gonna get probably some things that I mentioned.
Będą to pewnie rzeczy, które wspomniałem.
If you're a Christian, you should stop these things, or you need to recognize God the Mother.
Jeżeli jesteście chrześcijanami, to macie zaprzestać tych rzeczy. Lub że macie uznać Boga Matkę.
Okay.
Dobrze. Teraz mówię wam z dekad doświadczenia, świadczenia kultom i niechrześcijańskim grupom,
Now, I'm telling you from, from decades of experience in witnessing to cults and, and non-Christian groups, it's easy to get off topic.
że jest łatwo, by zejść z tematu. I oni będą próbowali, byście zeszli z tematu cały czas.
And they will try to get you off topic all the time. That's what Adventists do in my YouTube posts all the time, and the Muslims and the Mormons and the J Dubs that I dialogue with all the time.
To jest to, co robią adwentyści w komentarzach cały czas. I co robią muzułmanie, i mormoni, i świadkowie Jehowy, z którymi rozmawiałem.
Stay on topic.
Robią to cały czas. Trzymajcie się waszego tematu.
Let me ask you, what's your good news? And they're gonna give you a message.
Zapytajcie, jaka jest ich dobra nowina.
I can guarantee you it's not gonna be First Corinthians fifteen, one through four.
I oni dadzą wam ich przesłanie. Gwarantuję wam, że to nie będzie pierwszy Koryntian piętnaście, jeden, cztery.
Now, here's, here's the good part between you and this group.
To jest dobra część wobec was i tej grupy. Ta grupa przynajmniej utrzymuje, że wierzy w Biblię.
This group at least confesses a belief in the Bible. So now you can open up the Word of God and show them what the true gospel message is and tell them you are not bringing the gospel message of the Bible.
Więc teraz możecie otworzyć Słowo Boga i pokazać im, czym jest prawdziwe przesłanie Ewangelii. Powiedz im, że oni nie sprowadzają przesłania Ewangelii Biblii.
First Corinthians fifteen, one through four.
Pierwszy Koryntian piętnaście, jeden, cztery.
The gospel message is all about death of Christ, the burial of Christ, the resurrection of Christ, and what it means to the unbeliever in terms of their salvation.
Przesłanie Ewangelii jest w całości o śmierci Chrystusa, pochowaniu Chrystusa, zmartwychwstaniu Chrystusa i tego, co ono znaczy dla niewierzącego odnośnie jego zbawienia.
And there's a, there's a lot to unpack there in just those four verses.
Jest wiele do przekazania w tych jedynie czterech wersetach.
And where did the Apostle Paul get that gospel?
I skąd apostoł Paweł otrzymał tę Ewangelię?
He got it from, in Galatians, the risen Christ revealed it to him.
Otrzymał ją, mówiąc w Galacjan, od zmartwychwstałego Chrystusa. Od Niego została mu objawiona.
And what happens if we preach a false gospel?
I co dzieje się, gdy głosimy fałszywą Ewangelię?
If you watch my videos, you've heard me quote this countless times.
Jeżeli oglądałeś moje filmy, to słyszałeś mnie cytującego to niezliczoną ilość razy.
Galatians one, six through nine, the Apostle Paul says, if you preach a gospel, even though we or an angel from heaven preach a, a gospel other than the one we received, and he tells us what he received from Christ, you're cursed.
Galacjan jeden, sześć, dziewięć. Apostoł Paweł mówi, że jeżeli głosicie Ewangelię, lub jeżeli głosi ją on sam, albo anioł z nieba, inną niż ta, którą otrzymaliśmy, i mówi, co otrzymał od Chrystusa, to jesteś przeklęty.
And then he says, I say it again, you're cursed, twice cursed.
I potem mówi, niech powiem ponownie, jesteś przeklęty, jesteś przeklęty podwójnie.
This is your chance to extract from these members.
To jest twoja szansa, by wyciągnąć od tych członków to, jaka jest ich dobra nowina, jaki jest wasz cel w przychodzeniu do moich drzwi i dzieleniu się ze mną tym, co chcecie, bym wiedział.
What's your good news? What's your intent and reason and purpose for coming to my door and sharing with me what you want to know? Because I guarantee you it's not gonna be about First Corinthians fifteen, one through four.
Bo gwarantuję wam, że nie będzie to o pierwszym Koryntian piętnaście, jeden, cztery. I to jest teraz twoja szansa, jako chrześcijanina, by sięgnąć do tych ludzi i pokazał im to, co mówi Biblia.
And that is your chance now as a Christian to reach out to these people and show them what the Bible says. Again, like I said, you are dealing with a hardcore mind control cult.
Ponownie, jak mówiłem, obchodzicie się z ostrym, kontrolującym umysł kultem.
Do not expect them just to fall backwards and say, oh, yeah, you got me.
Nie spodziewajcie się, że padną do tyłu i powiedzą, o tak, masz mnie. Czy mogę pójść z tobą do kościoła następnego tygodnia i teraz wierzę, niech zostanę ochrzczony?
Uh, can I go to church with you next week? And I believe now, let me get baptized.
Nie, to jest ostre, to jest bardzo ostre.
No, this is, this is hard. This is really hard. When someone's in a group like this, it can take them years to get out.
Jeżeli ktoś jest w grupie taka jak ta, to może zająć im lata, by z niej wyjść.
But the Word of God says, my word will not return unto me void.
Ale Słowo Boże mówi, moje słowo nie powróci do mnie puste.
Share it.
Dziel się tym. Dziel się tym z innymi.
Share it with them.
Dziel się Bożym Słowem.
Share God's I'm gonna do a second video on this group soon following this one.
Zrobię drugi film o tej grupie niedługo po tym.